Teraz barman, patrz, przez tej szklanki.
Siemano!
Cześć, cześć!
Czekaj, musimy zobaczyć. Dobra, tu zaczynamy robić. Ty, ale będą jaja, ja pierdzielę, ale, ale będą jaja.
Czekaj, krzesło.
Widzowie, jak ja w tych rajtuzach jakichś. Media jakie dupsko? No wiadomo, chłopie. Dobra. Ty, brudne skiety mam chyba.
Dawaj. No ja też mam.
Dobra, dawaj, yy, robimy to.
Ty się kładziesz, a ja na ciebie.
Ja na dole, a ty u góry, tak?
Tak. Brzuchy musimy ładnie pospinać tylko.
To to dawaj.
Dawaj, ty najpierw, a ja na ciebie. Ty w tą, to ja w tamtą.
Poczekaj, trzeba te krzesło wziąć.
Co to będzie, Jezu.
Ale to będą jaja.
Będą z tego dzieci raczej gleba.
Dawaj. Dawaj. Czekaj, to jeszcze trzeba.
Jest dobrze.
Dobra, jest dobrze.
Jest dobrze.
Dobra, dawaj.
To ty tak? A ja tu, tak? Czekaj, gdzie ty masz?
Jak do pompki.
No.
Trzymasz się?
Tak, zaliczone! Zaliczone?
Dobra, schodź.
<laughs> Było!
Jest zaliczone, git, dobra.
Git!
Mamy jeden. Jest jeden zero. Czyli, że jeden udany, zero nie, nieudanych.
Wszystkie będą udane.
Dobra, tu dajemy wynik. Dobra. Kolejne. Nie, na mnie jednak.
Dobrze jest?
Nogi proste, nogi proste.
W sensie, no ja mam proste.
Zaliczone, git.
Było!
Git, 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 git.
Ale mnie plecy bolą.
Zaliczone, dobra, mamy dwa zero. Media dupcia, weźcie tak kurwa nie piszcie, proszę was, ja pierdolę, bo zaraz idę po spodnie. Uwaga, <laughs> uwaga, o kurwa. Siedziała ty rób tutaj fikołasy. Dawaj.
Czekaj, no. Masz to? O Jezu.
Jest? Czekaj, o, jak to powinno być?
Dobrze, ale weź dupkę w dół. No wyprostuj, kąt prosty, nie, do góry.
Nie! Tu?
Kąt prosty, o pa! Leci!
Ja pierdolę.
Ale cię trzyma!
Jest zaliczone!
Ty ja, ja cię prawie odruchowo za dupę złapałem.
Odruchowo? To ładne odruchy masz.
Mocne, mocne.
Git! Dobrze. Uff. Ja muszę się napić, chodź. Mi jest za gorąco.
Ty, ale jest Kongo dzisiaj, widzowie.
Boże, ja nie mogę aż oddychać.
Zaliczone czy nie?
No a jak? O Jezu.
Zaliczone.
Odruchowo za dupę.
Czyli trzy jeden, trzy jeden. Szukamy kolejnych. Po- możecie szukać nam pozycji nowych. Ja już się spociłem trochę, a ty? Trzymaj.
Dzięki.
No dobra, lecimy dalej. Teraz to, ho.
Ty masz za długie nogi.
No wiem, dlatego dawaj, szeroko nóżki daj.
Ale ty musisz ten... Usiąść.
Nogi musisz rozszerzyć.
No.
Dawaj.
I się złapać musimy.
To! To co ty?
Czekaj, najpierw nogi weź do góry.
No to dawaj, no to dawaj.
Czekaj.
O, ale misja, co ty kręgosłup pierdolnie.
Czekaj.
Dawaj rękę. Ale to w środku? Czekaj, musimy zobaczyć.
Nie, na zewnątrz. Nie, o tak o po boku, na zewnątrz.
Na zewnątrz, na zewnątrz, ale misja.
Po boku na zewnątrz. Czekaj.
Jaka stopa ogrza. Dawaj, dawaj stópki do góry.
Czekaj, daj ręce najpierw. No.
No co ty, na pysk to lecę.
Wyprostuj.
Daj rękę. Dobra, mamy.
Siłę teraz.
Daj rękę. Dobra, najpierw ręce.
Daj najpierw. Jezu.
No. O. Dawaj do góry. O, pa!
Wyszło!
Wyprostuj.
Wyprostuj bardziej.
Szeroko.
Ty wyprostuj. Ale ci ręce latają. Zaliczone.
Jest! Zaliczone?
Było! Nogi prosto, szeroko, były i szeroko.
Piszą, że nogi prosto, jeszcze raz robimy.
<laughs> Dawaj. Jezu, mi gorąco jest.
Jeszcze raz musimy prostować nogi.
Ale najpierw ręce.
Pa!
Wiecie, że jogę robi się bez skarpet, Omedi weź daj lepsze oświetlenie.
To czekaj.
Lepiej?
O!
Lepiej, ziom. Ale słabo jest, kurde, muszę zacząć trenować. Bo mnie w ogóle nie widać, że coś trenuję, ja pierdolę, muszę się wziąć za siebie.
Tatuaże ci przysłaniają. Daj to spokój. Stópki, stópkarze się tutaj odzywają do nas.
Dobra, jeszcze raz robimy, dawaj.
Ale ręce najpierw.
No. Skiety trzeba ściągnąć, mówią.
Ze skietami czy bez i tak nam dobrze pójdzie.
Da, nie, ja normalnie w skarpetach, wiesz, jak ja te stopy uwolnię, widzowie, to ona ucieknie, kurwa. Szanujmy się.
Dawaj, ręce najpierw i nogi szeroko.
Ale już wiemy, jak to robić, bo będziemy sobie tak ćwiczyć codziennie. Dawaj.
Czekaj. Najpierw jedna.
O kurwa, jaki ból, wyprostuj.
No ja mam proste.
Mamy to. Teraz było dobrze, proste, proste były. Dobra, cztery jeden.
Ogrze zapachy.
Git, piszą, że git.
Czemu trzy jeden?
No bo nie wyszła nam wtedy, co ja musiałem być do góry. Dobra, uwaga, teraz to się wylosuje.
Ale mi nogi latają, wiesz, a tobie też?
No, mi też.
Strasznie.
Dobra. Którą chcesz być z postaci?
Mi wszystko jedno.
To bądź może tą fioletowym. Ja stanę na rękach.
Ja mam być podstawą?
Ty bądź podstawą, tak.
Dla ciebie?
Czy ja mam być?
M- możemy tak spróbować.
No dobra, dawaj.
Koci grzbiet mam taki zrobić.
O, tu będą one.
Ja pierdolę. Udźwigniemy to czy nie?
No nie wiem właśnie.
<laughs> Dawaj. No. O! Jest dobrze. Dobrze jest. Zaliczacie nam to?
Jest git! Co ci?
Ale to ta masa mnie przygniotła.
Ha! Zaliczamy, piszą, że git.
Jezu.
pięć jeden, dobra. Zróbcie z tego odcinek na YouTube'a, bo będzie dobry.
My powinniśmy jakiś poradnik napisać.
Kolejne od razu.
Jogowy.
Chodź tu.
Czekaj. Czekaj. Moment, czekaj. Czekaj, moment.
Czekaj, o, czekaj, co ty? No czekaj.
No, bo ja nie wiem, jak ja się mam za to zabrać.
No.
No dawaj.
Czekaj. Muszę mieć podparcie najpierw. Trzymasz mnie? No, złap mnie!
No. No dawaj.
No, <laughs> czekaj, bo ja nie.
No chodź, chodź.
No nie złapałeś mnie.
No i teraz dawaj, ja cię podniosę. Dawaj, raz.
No, zobaczymy, no.
Tylko musisz... Yy, wiesz co musisz?
Co?
Sztywno mieć całe ciało.
No czekaj, no.
O, dobra, czekaj. Dawaj, raz, dwa, trzy.
O, miednicę mi złamiesz.
O, ale ciężko, ty. O, no wyprostuj.
Jest!
Ej, ej, czekaj, musimy coś...
Ale było!
Ej, musimy coś ustalić, proszę.
Co?
Jak już lecisz, to kurwa nie jak beton, tylko się ratuj, kurwa.
Ale chciałam, żeby było!
Ale ratuj się chociaż jak lecisz, a nie jak deska. Dobra, proszę, bo ty leciałaś, ja mówię, kurwa, weź te nogi.
Czekaj, jeszcze raz. Ale nie no, było!
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Było! Moment.
Chodź tutaj do mnie.
No.
No skakuj.
Czekaj, no to trzymaj.
Leć Adam, leć.
Kurwa.
Ej, bo polecisz! Weź! Nie rób tak! Jezu, ja się bałem, że to na łeb poleci.
Oła. Było, było, było.
Mocne. Mocne.
Już się to rozmazałam.
Mocne. Pierwszy raz was oglądam, jesteście bardzo fajni, dzięki.
Dziękujemy.
Dobra, puszczamy to.
Gorąco, no. Ja chyba balkon otworzę, wiesz? Tak?
Teraz jest mocna pozycja. Teraz jest mocna pozycja, jak coś. Tylko bez buziaka oczywiście, nie? Dobra.
Ale tam to nam wyszło super.
Ej, no serio, piona. Jesteśmy dobry skład.
No.
Ej, trzeba dopisać, sześć dwa.
Ej, dajemy radę, dobrze jest.
No. Nie no, nie no, nie z buziakiem.
No gdzie? Proszę was.
Dawaj. Ja jestem y, facetem czy kobietą tutaj?
No, facetem jesteś.
Dasz radę tak do góry nogami?
Tak.
No to dawaj.
Czekaj, tylko ja muszę wiedzieć jak. Dawaj.
Człowiek... Buziak.
Było?
Mocne.
W sumie jest gorąco, nie? Aż...
Ja czuję, jak już ode mnie śmierdzi. No jak nie zaliczamy?
Zaliczone. Dawaj, najpierw nogi weź do góry.
Nie, tak o, patrz.
Jezu.
Ej, ale czekaj, nie, nie!
Ale to ty źle robisz.
Nie, nie, nie!
O, co to jest? Oła.
Ej, co ty? Że czemu na kolana ty od razu Ej, czemu tak zrobiłaś?
No ja nie miałam, jak ty mnie zaklinowałeś. No bo zaklinowałeś mnie.
Jak?
No co jak to?
Nie.
Dawaj nogi jeszcze raz. Tak.
Czemu tak zrobiłaś, ty? Ty miałaś być na stopach.
No ale ty puściłeś. Jezu. No.
Nie! Ej, jak mówię nie, to się reaguj, dobra?
No dobra.
Dobra. Nie, nie, czekaj, kurwa, ciężkie to jest.
No, wow.
Raz. Dwa. O, a kurwa.
To nie jest to.
Ej, to jest ciężkie, bo ja muszę cię puścić w ogóle.
Ty musisz tak o, w ogóle mieć nogi tak o. O. I ja muszę być tu, a ty ręce prosto. Wiesz, o co chodzi?
Puść.
Co puść?
Ręce!
A ty nie masz nóg wyprostowanych.
A nie muszę mieć.
No dobra, to jeszcze raz. Ale na ręce wzdłuż.
Coraz dziwniejsze są te wstępy.
Nie, jeszcze raz.
To słabe, siedem trzy.
Bo ty mnie nierówno tu trzymasz, wiesz?
Przegraliśmy. To jest za ciężkie.
Albo ja jestem za ciężka.
Zaliczyć pozycję, dawaj. Ej, ale to chyba nie tak.
Nie no, ty dobrze leżysz.
No, ale ty nie możesz patrzeć w dół, tylko do góry.
No.
Patrz na sufit.
Będę się patrzeć, <laughs> tylko daj mi się ułożyć.
Ej.
Jest. Było. Nie było.
Mówiłem, że Iga nie zrobi tak nawet na ziemi beka.
Było!
Zaliczone czy nie?
Git.
osiem trzy, dobra. Ale tego się bałem najbardziej, ale zobacz, że się tak wygiąłem.
Ja też się zobacz, jak wygięłam.
No, ale weź, kurde, mocne, mocni jesteśmy.
Mhm.
sto kilo ogr, kurwa, nogi. W drugą, w drugą stronę.
Znowu przyjebała o ziemię, znowu. No znowu, kochani, znowu.
Ogr w drugą stronę, kurwa, kolana ten wygiął.
Jezu, nie no, tego to... Mm-mm.
Teraz to. Dawaj. Ja będę cię trzymał za kolana, ale ty musisz bardzo, ale, ale bardzo musisz się skupić teraz na środku ciężkości ciała.
Mocno tu. Tu. Mhm.
Dasz radę?
Mhm.
To dawaj.
Nie obiecuję.
Musimy zrobić taką klepsydrę.
I znowu jak ktoś ma polecieć, to ja. Czekaj. Mm.
Kolana tu do mnie. Kolana.
Czekaj, moment.
A ty się musisz trzymać tu. Musisz, chodź tu.
Tylko ja w drugą stronę, w tą.
No. Czekaj, nie, nie, nie kładź się.
No.
No, ej, Jezu, ty polecisz, ja wiem, tylko czekaj.
Ale ty musisz mocno nogi spiąć.
Ja wiem, ale czekaj, weźmy tu może poduszki.
O Jezu.
No, jak coś to na tą stronę się rzucaj.
Rzęsy mi na tej poduszce zostaną zaraz.
Wyłącz to, nie, do tego nie będę robił jogi, bo będą klipy później, a to słaby wizerunek jest. Ja nie mogę tak robić, mordo, teraz. Nie mogę, nie mogę do takich robić. Bo bardzo poważne kontrakty podpisuję. Robimy. Dawaj. Dawaj.
Ona musi boi dalej.
Ty to nie polecisz tam na łeb. Wiesz o tym?
Jak ty latasz w ogóle.
Jak? Jak latam? Jak?
On już...
No bo ja cię kurwa, ja muszę cię trzymać, bo ty lecisz prawo, lewo. Ja kontroluję, żebyś nie spadła, ale ja, ja równowagę trzymam tobą, bo polecisz.
Za mało siły ogrze łapy się telepią iks de.
Nie, bo ja, bo ona się gibie, ja próbuję jakoś wyważyć.
Ja się dziwię, bo ty się dziwisz.
Ty latasz, ja cię muszę podtrzymywać.
O Jezu.
To nie delimy.
Iza, ja nie jestem Iza, kochani. Iga.
Dobra, dawaj, jeszcze raz, ale kurde, ja się boję, że jak ja wezmę kolano do kolana, to ty polecisz na łeb do przodu.
Bo ty się trzęsiesz, to się nie bój. To się nie bój. Poduszki są.
Nie, no nie, dawaj.
I jak ja będę tu, to to musi być tak, Adrian.
No to dawaj, no. Raz.
Ej, patrz, mamy!
Jest! Było!
Zaliczone?
Ojeju. Zaliczam. Brawo.
Ej, a myśleliśmy, że to się nie uda, ty.
Iga prostuj plecy nie ma.
Prosto plecy mówią, że musisz mieć.
Były proste, ja mam skoliozę. To co, zaliczamy czy nie?
Zaliczamy, dziewięć trzy.
Mocno.
Dobra. E, widzowie, macie jakieś fajne pozycje dla nas? Przygotowane? Jak macie, to dawać. Będziemy robić. To.
Jezu.
Zrobisz mostek?
Umiałam kiedyś, no.
Weź spróbuj zrobić.
Tylko wiesz, ja z podłogi to ja umiem, a ty się będziesz chwiał.
Tylko nie poleć, ty, bo to już nie są żarty.
Moment! Czekaj, nie wygnę się, bo to na odwrót ręce powinny... Trzymasz mnie? Czekaj.
O kur... O kur...
Poczekaj, bo to tak o trzeba. To jak ja ręce wezmę, to ja nie, nie dam rady.
To zacznij od rąk, a nogi później dostawisz.
No dobrze, ale nie dam rady się tak aż wygiąć. Chyba, no muszę tak o, czekaj.
To spróbuj, spróbuj tak. U, a, ej, co ty robisz?
No poczekaj, bo nie, zła, nie złapałam twoich, nie złapałam twoich nóg.
Ej, ty nie kontrolujesz swojego ciała w ogóle. Ej, co ty robisz, ty?
Poczekaj, no to daj mi no. No nie dam rady się tak wygiąć, bo polecę. Poczekaj.
Kurwa, cię trzeba trzymać. Kurwa, bo ty polecisz na łeb zaraz.
Iga czemu usiadłaś na wężu?
No nie dam rady tak wygiąć, bo nie złapię twoich nóg. Wiesz, o co chodzi?
Ciebie trzeba trzymać. Kurwa, ty, ty jesteś wariatka, kaskaderka, ty się rzuca na głowę.
No nie dam rady tak. Ła, no coś mi strzeli na ręce.
No to nie rób tego.
No bo... No nie dam rady. No nie dam rady tak.
Jak?
Tak.
Jak nie dasz rady? Pokaż.
No nie dam rady nóg tak wziąć.
Ta?
No.
To nieźle. Spróbuj jeszcze raz.
Ty musiałbyś już tak stać.
No to dawaj.
Ale to nie jest tak.
No ale wstawaj, no to dawaj, podnoś się. No i ja musiałabym tak o się wygiąć, a tak nie dam rady. Bo ja...
No to tak o zrób, tak o zrób.
Ale tak już robiłam.
No to dawaj jeszcze raz.
<laughs> To nie jest to!
Prawie!
Bo to chodzi o to, żeby tak ręce do tyłu wygiąć. A ja nie dam rady tak zrobić, bo jakby...
Umiesz tak? Zobacz. Chip and Days. Pa.
Było czy... Jest czy nie ma? Tak o, nogami. I ja się odsunę trochę i się wsadzę między ciebie. No, tak o, czekaj.
Czekaj! Nie mogę tak robić, bo mi w stopy.
Wariatofraza dzięki za hosta.
Ej, wiesz, musisz, nad czym musisz się skupić?
Co? Nad czym?
Żeby stóp mi nie kłaść w to miejsce. Dobra, proszę. Bo to jest bardzo
Meduska, challenge
Dobrze.
dziwne,
Dawaj jeszcze raz.
głupoty.
jak mi stopami jeździsz tu.
Przepraszam.
Dobra, dawaj.
No. To taki... Musisz nogi wyprostować. Nie, bo nie wyprostowałeś nóg. Wiesz? No i dawaj nogę. Tą.
Dupę musisz podnieść obrze.
Nie mogę robić. O, ja pierdolę. Ale poleciałam.
To było mocne, to było mocne zagranie.
Ale było czy nie było?
Usiadłaś mi na twarzy, kurde.
Ale to źle mnie podtrzymałeś.
To było mocne, to było mocne. Usiadłaś mi na twarzy, kurde. To było mocne, to było mocne. To było mocne. Nie, no to było mocne.
Ale zaliczamy.
Zaliczamy, czy nie?
<laughs> Musimy to zaliczyć. Bioder nie podniosłeś. Ty należąco.
Kurwa, dawaj jeszcze raz.
Jak pachnie.
Ale to nie wyjdzie nam. Czekaj. To ja głowę w tą. Weź niżej trochę na razie.
Polecimy na pysk.
Poczekaj, siedź.
Czekaj, ej, polecimy. Ustaw się najpierw.
Czekaj, bo
Ej, weź.
Poczekaj, bo to jest nierówno.
Co ty? Ej, gdzie ty mnie łapiesz?
A weź to... Nie, no weź ty normalnie ten, stań. Normalnie.
Dawaj, tak, tak, tak.
Ale ja bym musiała tutaj wziąć. Czekaj.
Co ty robisz?
Próbuję usiąść. A to nie jest takie łatwe.
<laughs>
Czekaj. No.
Nie, no bo polecisz.
Wstań!
Polecisz.
Wstawaj!
Iga powiedz wio i klepnij go spoko ok.
Dobrze było.
Ej, usiądź.
Dobrze było.
Zaliczone?
Nie, bo nie wstałeś.
No bo byś poleciała na głowę.
Nie, bo ja się trzymałam dobrze.
Ty, ty kurwa stopę pod moją pachą zaklinowałaś. Czekaj chwilę.
No.
Odpocznijmy.
Ale dobrze było, tylko mogłeś wstać.
No dobrze.
Musi złapać swoje nogi, no tak, muszę, tylko on musi wstać. Bo tak to nie mogę się tak zgiąć. Rozumiesz?
Rozumiem.
On na mnie zwala, że ja nie potrafię. Nie. Czekaj, ja wiem, jak to zrobić.
<laughs> Zakochany w jej źrenicach, ale skupia się na nim.
Wiem, jak to zrobić już chyba.
Co wypuszczacie, widzowie? Pójdźmy coś fajnego. Dobra. Robimy to. Dawaj.
Czekaj, najpierw muszę w ogóle nogi położyć, wiesz? Czekaj. Moment, czekaj, najpierw tak.
Co ty? Ja muszę tak...
Poczekaj, nie, ja najpierw muszę ułożyć, żeby ręce ułożyć, wiesz, o co chodzi?
Co ty? Nie ma opcji nawet. Gdzie?
Jak to nie? Poczekaj najpierw, ty musisz tak leżeć. Poczekaj.
<laughs>
Ja najpierw chcę ręce.
Co ty?
Poczekaj, no.
Ale czekaj, gdzie ja się kurwa ci wygnę tak? No co ty?
No poczekaj, ja najpierw ręce muszę...
To ja muszę jakoś tak.
Czekaj.
No co ty? Nie ma szans nawet.
Poczekaj.
No i teraz jak Poczekaj, ja się boję.
Nie tak Iga X D.
Naprawdę, ja się boję.
Daj nóżki.
Nie, to ty źle robisz, bo ja muszę mieć... Ja się boję, Adrian.
Iga twarzą do ziemi.
Ale będzie twoje... Poczekajcie, dajcie mi się wygiąć.
No dawaj, rób!
No poczekaj, ale ty najpierw musisz mnie podnieść.
Ale jak, kurwa? Jak ja leżę przygnieciony. No co ty?
Musisz wstać.
Ale ja nie mam jak!
Ale poczekaj. Poczekaj, opuść mi nogi.
A po co?
Bo ja sobie tu postawię i ty sobie wstaniesz.
No to wstawaj.
O tak o. I podnieś się.
No to... O, ole moje jaja, weź wstań, wstań.
Czekaj, no.
Weź już idź, idź. Tego nie zrobimy, nie ma szans. O!
Ale dobrze było.
Nie ma szans.
Jak tam kontakt z Blowkiem?
Siadaj.
Lubiłem wasze duo.
A może coś kiedyś nagramy? Jeszcze zobaczymy. Odezwę się do niego.
Jezu, moje włosy po tym to jest jakiś hit.
Ta.
No, na pewno.
Co ty, fretari, kurwa, znajdujesz, chłopie? Starczy tej jogi już dzisiaj chyba, co?
Jesteś zmęczony?
A ty?
No, troszkę mnie przetyrało, nie powiem, że nie.
No. Ej, ale fajnie chociaż było.
Rozruch był.
Widzowie, tak jak obiecaliśmy, to damy radę? Pozdro! Trzymaj ta się, mordeczki.
Do